Bardzo często, kiedy fotografuję krajobraz, omijam niebo. Albo zupełnie, albo zostawiam wąski pasek na górze kadru, mało istotny dla całości kompozycji. Dlaczego? Cóż, niebo lubi sprawiać problemy. Przy niestety dosyć często panującej w Polsce szaroburej pogodzie, równomiernie zasnute chmurami niebo wypada zwyczajnie nudno i nieefektownie. Z kolei czyste, błękitne, choć wygląda chciałoby się rzec o niebo lepiej od białego czy depresyjnie szaroburego, na zdjęciach wychodzi dosyć banalnie. Oczywiście takie zdjęcia nadają się wspaniale do różnych publikacji, kalendarzy, przewodników, ale bardziej przypominają zwykłe pocztówki niż ciekawe obrazy, które, jak zakładam, chcielibyśmy stworzyć. I w końcu świecące bielą chmury, względnie blask bijący od słońca, tworzą trudne do uniknięcia przepały. Ale na pewno warto zachować czujność, by jak niebo stanie się atrakcyjne, wykorzystać jak najlepiej taką szansę. A zatem warto patrzeć w górę, szczególnie kiedy trafimy na dynamiczną pogodę, choćby taką właśnie typowo marcowo-kwietniową. Wtedy słońce błyskające zza chmur na przemian z nadciągającą śnieżycą potrafią wykreować pełen dramaturgii spektakl. Z kolei najciekawszą porą dnia na obserwację i fotografowanie ciekawego nieba jest oczywiście czas wschodu i zachodu słońca. I tak błękitna godzina maluje na niebie chmury w chłodnych, pastelowych kolorach, a złota potrafi zachwycić kontrastową, ognistą kolorystyką nieboskłonu. No właśnie, kontrastową. A niebo z chmurami bardzo często generuje mocne kontrasty, którym nie są w stanie podołać matryce w naszych aparatach. W takich sytuacjach powinniśmy pamiętać o mocnym niedoświetleniu kadru po to, by nie dopuścić do przepaleń. Tak jak wspomniałam we wcześniejszym filmie, do kontroli przyda się obserwacja histogramu lub włączona funkcja alarmu prześwietleń. Bo chociaż sporo można wyciągnąć z RAW w postprodukcji, mocne przepalenia są już nie do uratowania. Zabójczy kontrast panuje nieraz nie tylko na samym niebie, na przykład przy dramatycznych chmurach, które przycina jasny promień słońca, ale tym bardziej na linii niebo-ziemia. W takich sytuacjach z pomocą przychodzą filtry połówkowe szare. I znowu możemy użyć cyfrowych filtrów już w postprodukcji, ale jeśli kontrast jest zbyt duży, lepiej byśmy zrobili to już wcześniej, w realu. Wtedy znacznie poprawniej naświetlimy całą scenę od razu i ostateczny wynik będzie lepszy.
Zapewne nieraz zdarzyło nam się patrzeć na świat przez ciemne okulary polaryzacyjne. I przyznacie, taki świat wygląda bardzo atrakcyjnie. Kolory są bardziej nasycone, a chmury wydają się bardziej trójwymiarowe. Podobny efekt uzyskamy stosując dobry filtr polaryzacyjny. A dlaczego dobry? Bo słabe powodują trudne do usunięcia tzw. zafarby, w wyniku czego uzyskamy zdjęcia w dziwnej tonacji. Filtr polaryzacyjny nie tylko lepiej wydobędzie na przykład tęczę na niebie, ale także doda chmurom charakteru, można by rzec, podkręci je, by były bardziej konkretne, jak wspomniałam wcześniej, bardziej trójwymiarowe. A skoro już mówię o różnych przydatnych filtrach, to warto jeszcze wspomnieć o filtrze szarym neutralnym. I znowu, dobry nie powinien zmieniać tonacji barwnej, a jedynie wydłużyć czas naświetlania. Ale po co? Najczęściej stosowany jest do rozmycia płynącej wody, ale w przypadku nieba uzyskamy ciekawy efekt rozmytych chmur pędzących po niebie. Efekt, którego nie polecam nadużywać, ale stosowany od czasu do czasu na pewno urozmaici naszą kolekcję fotografii. W dodatku, jeśli tego nie zrobimy w plenerze, nie uzyskamy też i w postprodukcji. Oczywiście malownicze chmury, szczególnie o wschodzie czy zachodzie słońca, kiedy łapią piękne kolory, mogą stanowić motyw sam w sobie. Jednak o wiele atrakcyjniej wyjdą zazwyczaj zdjęcia, gdzie niebo będzie tworzyło kompozycję razem z ciekawym dołem. W zależności od tego, co znajdziemy, wybierzemy, co chcemy pokazać, możemy potraktować horyzont wyłącznie konturowo i symbolicznie, ale może także stanowić ważne i ciekawe dopełnienie nieba. Możemy go również ukazać za drzew, traw czy budynków. Dobrze, by stanowił jeden spójny obraz, jedną kompozycyjną całość. Ową spójność kompozycji na pewno osiągniemy stosując lustrzane odbicie, gdzie niebo będzie przeglądało się w wodzie. W takich sytuacjach polecam zazwyczaj rzadko stosowany podział kompozycji 50-50, podkreślający symetrię takiego krajobrazu. Dlatego jeśli chcemy robić zdjęcia szerokim krajobrazom z atrakcyjnym niebem, stosujmy filtry, szukajmy ciekawego krajobrazu, ciekawego pejzażu uzupełniającego niebo oraz jak najczęściej patrzmy w górę.